Tony Hawk's Pro Skater trzy plus cztery przez graczy nazywanym nostalgicznym powrotem do królestwa deskorolki. Gry Tony Hawk's Pro Skater trzy i cztery to kultowe tytuły, które zrewolucjonizowały gatunek gier sportowych. Ich remasterowane wersje pozwalają nowym pokoleniom doświadczyć niesamowitej zabawy, a jednocześnie dają weteranom szansę na powrót do ukochanych poziomów i mechaniki. Chociaż gra jest remasterem, grafika prezentuje się całkiem dobrze. Ulepszenia są widoczne, ale zachowano klimat oryginalnej gry. W tej grze znajduje się klasyczny gameplay, który polega na wykonywaniu trików i zdobywaniu punktów. Mnóstwo opcji do odblokowania, co zapewnia długą i satysfakcjonującą zabawę. Są to również różnorodne i kreatywne poziomy, które oferują wiele możliwości do eksploracji i wykonywania trików. Jeżeli chodzi o muzykę, to mamy niezapomnianą ścieżkę dźwiękową. Jest pełna klasycznych hitów, które idealnie pasują do klimatu gry. A w Tony Hawk's Pro Skater cztery, bo tam to było trójka, a w czwórce jest podobnie jak w trójce. Grafika jest ulepszoną wersją oryginału, zachowując przy tym klimat i styl gry. Mechanika jest dopracowana, oferując płynne i intuicyjne sterowanie. Gra jest wymagająca, ale jednocześnie bardzo satysfakcjonująca. Poziomy są jeszcze bardziej kreatywne i oferują jeszcze więcej możliwości do wykonywania trików. Obie gry oferują świetną zabawę, ale Tony Hawk's Pro Skater cztery prezentuje nieco bardziej rozbudowany gameplay i bardziej dopracowane poziomy. Jednakże Tony Hawk's Pro Skater trzy ma swój unikalny urok i nostalgiczny klimat. Tony Hawk's Pro Skater trzy plus cztery to pozycja obowiązkowa dla każdego fana gier deskorolkowych. Remasterowane wersje oferują świetną grafikę, małą rozgrywkę i niezapomnianą muzykę. To idealny sposób na powrót do przeszłości lub na odkrycie klasycznych tytułów dla nowych graczy. Tony Hawk's Pro Skater trzy i cztery uwzględniającą ich kluczowe cechy, nowości oraz ogólne wrażenia z rozgrywki. Remaster zachowuje oryginalny klimat, ale z nowoczesnymi detalami, co sprawia, że gra wygląda świeżo. W tej grze mamy właśnie klasyczne utwory, tak jak już wspominałem, które idealnie pasują do dynamicznej akcji, w tym hity rockowe i punkowe. W tej grze również mamy klasyczny system trików, który jest łatwy do nauki, ale trudny do opanowania. Gracze mogą wykonywać różnorodne triki na deskorolce, co dodaje głębi rozgrywce. Tryby gry w grze mamy wprowadzenie trybu Create a Park, który pozwala graczom na tworzenie własnych torów, co zwiększa replayability i więcej osób po prostu uwielbia takie gry. Poziomy są kreatywne i pełne możliwości do eksploracji. Nowe lokacje, takie jak park wodny i poziom pitball, dodają świeżości. Czy mamy na przykład też kręgielnię, na której możemy sobie jeździć. Grafika jest właśnie równie atrakcyjna jak w trzeciej części, z płynniejszymi animacjami. Muzyka to jest kontynuacja świetnej tradycji z oryginalnymi utworami oraz nowymi kawałkami, które dodają energii. Wprowadzenie nowych trików i kombinacji jest również, co sprawia, że gra staje się bardziej wymagająca dla doświadczonych graczy. Oraz istnieje również płynniejsze sterowanie, co czyni jazdę na deskorolce jeszcze bardziej satysfakcjonującą. Poziomy są jeszcze bardziej zróżnicowane w czwórce niż w trójce, oferując nowe wyzwania i możliwości do wykonywania trików. Obie gry przywołują wspomnienia z czasów, gdy deskorolka była na szczycie popularności. Dla wielu graczy to powrót do młodości.
Zarówno w Tony Hawk's Pro Skater trzy, jak i cztery oferują ogromną ilość treści do odkrycia, co sprawia, że gra jest wciągająca na długie godziny. Ostatnie recenzje gry wskazują na pozytywne przyjęcie remasterów, z ocenami w okolicach osiem na dziesięć. Gracze chwalą zarówno nostalgię, jak i nowoczesne ulepszenia. Tony Hawk's Pro Skater trzy i cztery to klasyki, które zasługują na uwagę zarówno starych fanów, jak i nowych graczy. Ulepszona grafika, świetna muzyka i wciągająca rozgrywka sprawiają, że te remastery są obowiązkowe dla każdego miłośnika gier deskorolkowych. Jeżeli szukacie takiej gry, która dostarczy wam mnóstwo frajdy, to zdecydowanie powinniście je wypróbować. Jeżeli odcinek wam się spodobał, dosyć krótko, zostawcie łapkę do góry, subskrypcję, no i trzymajcie się. Do zobaczenia. Cześć!